Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan, serwis testowy MediaTester. Do naszych testów trafiła mysz Lenovo N siedemset, e, posiadająca podwójną opcję komunikacji bezprzewodowej, bardzo kompaktowe, e, wymiary umożliwiające wygodne przenoszenie właśnie w takiej na przykład płaskiej postaci. E, w takiej też oczywiście możemy ją użytkować. Możemy obkręcić tylną część, e, do której ładujemy, e, akumulatorki, czyli baterie, i do takiej postaci. W tych dwóch postaciach możemy ją także użytkować, e, bez najmniejszego problemu. Dodatkowo mysz ta wyposażona jest w laser, czyli wskaźnik laserowy, dzięki któremu możemy prowadzić bardzo wygodnie jakieś prezentacje, e, czy inne biznesowe po prostu, e, czynności za pomocą jednego urządzenia, czyli tej właśnie myszki. Jestem przekonany, że wielu z Was, chociaż nie każdy, będzie zainteresowany tą myszką właśnie ze względu na, e, podwójną opcję komunikacji, czyli jedna z nich to jest Bluetooth, czyli możemy ją podłączyć na przykład do tableta, laptopa, e, smartfona i innych urządzeń, które mają komunikację, e, Bluetooth, e, albo za pomocą dołączanego do, e, tego urządzenia takiego dongla U S B małego mini, e, którego możemy podłączyć na przykład do komputerów, które właśnie Bluetooth nie posiadają. Tak więc króciutko omówmy sobie tą właśnie mysz, bo jest naprawdę bardzo ciekawym, e, produktem. Mm, Sam zastanawiałem się nad zakupem tej dokładnie myszki, e, bo jest po prostu warta, e, uwagi. Tak jak mówiłem, mamy tutaj komunikację Bluetooth, e, jest kompatybilna z Windowsem, e, osiem, tak jak tutaj widzicie. De-, teraz najważniejsze, najciekawsze informacje z pudełka, jeżeli chodzi o pudełko. Oczywiście pudełko jest tutaj plombowane, e, taką plombą Lenovo, oryginalne, na dole także. No i teraz co? Dual wireless, e, dual function. Najważniejsza ta dual wireless. Ja, i tutaj mamy taki przełącznik, ja bardzo często, e, myślałem nad myszką właśnie, która ma i jedną komunikację, czyli właśnie przez U S B, żebym mógł podłączyć ją gdziekolwiek chcę do jakiegokolwiek komputera, lub Bluetooth, czyli na przykład do swojego, e, komputerka, na przykład Asusa T sto, do którego nie chciałbym wykorzystywać właśnie żadnego portu U S B, a jest jeden w klawiaturze, a jeden mikro U S B w obudowie samego tableta i to też mi nie bardzo pasowało. No i ta mysz spełnia wszelkie moje potrzeby. E, jako że wykorzystuję naprawdę sporo urządzeń, e, do komunikacji z myszą, to te, ta mysz wydaje się być po prostu idealna. I trzecia opcja w przełączniku, jaki tutaj widzicie, e, to jest właśnie opcja przełączenia się na prezenter, czyli tak jak tutaj na dole widzimy, e, wychodzi sobie promień laserowy czerwony, e, którym możemy, e, prezentować właśnie coś, e, dla szerokiego grona, na przykład na tablicy, na ścianie, e, gdy prezentujemy jakąś prezentację po prostu. E, Co dalej? Mamy tutaj lampkę LEDową informującą nas o stanie naładowania baterii. Jeżeli zielona to ok, jak czerwona prawdopodobnie, jak dobrze pamiętam, e, będzie nas informować, że bateria już jest na wyczerpaniu baterii. E, W tylnej części obudowa baterii, tam sobie wsadzamy nasze baterie.
Tutaj co mamy jeszcze? Możemy sobie tutaj bez problemu za pomocą guzika Microsoftu przejść od razu do, do startu. Tu mamy touch bar, czyli kolejny guzik, guziki prawy, lewy oczywiście także tutaj są. I to, co jest bardzo ciekawe i interesujące, to jest właśnie grubość tej myszki. Jest bardzo, bardzo kompaktowa i, i przenośna. piętnaście i pięć milimetra to jest półtora centymetra grubości tej myszki. To jest naprawdę bardzo ciekawe, e, bardzo ciekawe rozwiązanie dla osób, które często po prostu myszkę lub różne urządzenia przenoszą w niewielkich torbach, na przykład takiego tableta i jeszcze do tego myszkę. Wyobraźcie sobie, wsadzając na przykład taką myszkę do takiego, do takiej niewielkiej, kompaktowej torby biznesowej, no to ona wystaje, ta torba niezbyt się dobrze prezentuje, a taka cieniutka myszka, tak jak tutaj widzicie, wsuwając ją po prostu w torbę, jest to rozwiązanie idealne. Tu jak widzicie są jeszcze dodatkowe funkcjonalności, e, takie, jakby to powiedzieć, w tym miejscu jest taki pojedynczy punkt e, dotykowy, coś a la touch, touchpad, jaki mamy w laptopach na dole pod klawiaturą. Rozpoznaje pojedynczy dotyk, czyli góra, dół. Tutaj jak sobie przesuwamy góra, dół, to oczywiście mamy scroll up, down, czyli przesuwamy w górę, w, w dół, na przykład stronę, czy arkusz Excelowy, w prawo, lewo możemy sobie na przykład przesuwać tutaj kwestię tylko z Windowsem osiem to współpracuje, co prawda, ale to nie jest chyba problem, bo większość już osób teraz przechodzi na Windowsa osiem lub wszystkie komputery są tak sprzedawane, a niedługo Windows dziesięć będzie oczywiście wspierał także to. I tutaj mamy na przykład w prawo przesunięcie palcem, e, wrzuca nas do ostatnio uruchomionych aplikacji, czyli tak jakbyśmy na ekranie po prostu polecieli z lewej strony krawędzi ekranu. I tak samo tutaj w prawo to przechodzimy sobie do, e, do uruchomienia tego takiego paska, w którym możemy przejść do na przykład do startu, do ustawień komputera. Tak więc jak widzicie, myszka nie jest tylko myszką. Myszka jest prezenterem, myszka jest myszką bezprzewodową z dwoma opcjami komunikacji. Dodatkowo ma jeszcze tutaj scrolla, ale nie w postaci kółeczka, który, jak pamiętamy, w różnych myszkach lubi się po prostu brudzić i nie wygląda to estetycznie po długim czasie, tylko wszystko dotykowe, tak więc myszkę można sobie po prostu przetrzeć i dla osób, które wymagają od myszki jakości, bardzo dobrego designu, po prostu prezentują coś biznesowo, jakieś prezentacje i tak dalej, to ta mysz naprawdę wygląda świetnie. Jeszcze ta ozdoba tutaj ala metalowa, taki jakby plastik polerowany, srebrny, to wszystko prezentuje się naprawdę bardzo dobrze i tutaj mamy ten kształt, w którym możemy użytkować jako druga opcja naszą mysz bezprzewodową. Tak więc chyba więcej tutaj nie ma co opowiadać o tej myszy, bo już wszystko chyba omówiłem. Zabierzemy się zaraz w kolejnym filmie za unboxing te, tej myszki, a potem przetestujemy jeszcze, jak ona się prezentuje w działaniu z laptopem standardowym, to znaczy z takim, który Bluetooth na przykład nie posiada, i z takim, który Bluetooth ma. Połączymy tą myszkę, przetestujemy, zobaczymy. Ja ze swojej strony już teraz mogę Was zachęcić do zainteresowania się tą myszką i zapraszam Was oczywiście do kolejnych filmów, bo myszka jest warta uwagi dla tych osób, które chcą ją kupić. Ona kosztuje ponad sto złotych, Tak więc nie jest może najtańsza, ale jak sami słyszeliście teraz już te krótkie argumenty, te funkcjonalności, które posiada, mogą być dla wielu z Was po prostu idealne. Idealne. Po prostu mogą być bardzo praktyczne w wykorzystaniu codziennym, gdy na przykład podłączacie jakiegoś tableta, smartfona, laptopa pod telewizor i chcielibyście się z, z tymi urządzeniami przez Bluetooth połączyć myszką Bluetooth, żeby na przykład sterować filmem, który leci. Jest naprawdę bardzo wiele opcji wykorzystania tego i zapewne wielu z Was już wyobraża sobie, że ta myszka mogłaby być po prostu idealna po prostu do codziennego użytku. Ok, to by było na tyle. Zachęcam Was do kolejnych filmów. Będzie prezentacja jeszcze tej myszki już w działaniu i zaraz zrobimy także unboxing. Trzymajcie się.